Cześć, witajcie kochani bardzo serdecznie w moim kolejnym filmiku. Dzisiaj zapraszam Was na taki krótki, przyjemny film moje ulubione sukienki w okresie zimowym. Także serdecznie zapraszam Was na film. Przegląd moich ulubionych sukienek rozpocznę od sukienki zakupionej w Reserved. Jest to taka elegancka, mała czarna, która w sumie ma bardzo klasyczny krój. Jak widzicie, jest to sukienka, która ma bardzo klasyczny krój. Jest ona do dołu całkowicie prosta. Jej długość sięga gdzieś właśnie do kolana. Tutaj jak widzicie odcięcie w okolicach talii i głównym elementem zdobiących jest właśnie ten kołnierzyk, który jest tutaj wytłaczany takimi kuleczkami w kolorze srebrnym i dodatkowo przeplatany takimi jeszcze pozostałymi dodatkami. W tyle prezentuje się również w ten sposób. Ja dodatkowo tą sukienkę ozdabiam tutaj w talii takim delikatnym srebrnym paseczkiem, dzięki czemu myślę, że dodatkowo jeszcze nadaje jej delikatnego uroku. No i w całej okazałości w ten sposób się prezentuje. Kolejną sukienką na zimę, która również często gości w moich stylizacjach, jest to sukieneczka zakupiona w House'ie. Ja wiem, że za nią dałam, z tego co pamiętam, 29 zł. Jest to sukienka w rozmiarze S i popatrzcie, z jednej strony jest ona w takim właśnie srebrnym odcieniu. Ja przeważnie tą sukienkę jeszcze oddzielam sobie, oczywiście, żeby podkreślić talię, czarnym paseczkiem. Tutaj ma ona elementy wszytej <laughs> kieszonki. Jest ona troszeczkę wyżej za kolanko i taka prosta do dołu, natomiast w tyle na zameczek, tutaj do góry zasuwana i do dołu czarna, puszczona w takim właśnie satynowym, delikatnym kolorze. Jest ona dosyć lekka, więc na mroźne chłody niezbyt się nadaje, ale co mi się w niej podoba? Na początku myślałam, że będzie przebijała, ponieważ naprawdę jest ona taka dosyć przewiewna, ale na szczęście ubieram pod spodem golf czarny, czarne rajstopy, grube, więc nie martwię się, że zmarznę, a dodatkowo bardzo fajnie również wygląda do codziennej, <laughs> wygodnego wyjścia również do pracy, dlatego ja często właśnie ją ubieram. Jest bardzo wygodna, bardzo delikatna i Lubię ją, naprawdę lubię ją, dobrze się ją nosi i podoba mi się. Następnie chciałabym Wam pokazać sukienkę, która już jest z o wiele cieplejszego materiału. W takim kolorze oliwki, ciemnej oliwki, ze skórzanymi brązowymi wstawkami. Jak widzicie, ona ma 3/4 rękawa i materiał jest naprawdę ciepły, więc niewiele trzeba, żeby na zimę się nadawała. Także bardzo przyjemnie ją się nosi. I tak jak mówię, w oliwkowym kolorze 3/4 rękawa i tutaj prosta do dołu, również w granicach kolana takiej długości ona się znajduje. Bardzo podobają mi się te wstawki, które tutaj dodają w sumie całej okazałości tej sukience. Skórzane wśród pasa i tutaj do dołu przebiegające. W tyle również prezentują się te skórzane wstawki. Bardzo wygodna, bardzo ciepła, którą często również noszę w tej porze zimowej. Kolejną odsłoną jest sukienka zakupiona w Reserved, jest to rozmiar 34. Ja chyba zakupiłam ją za około 80 zł, z tego co pamiętam. Jest ona gruba, tu tutaj jeszcze dodatkowo ma podszewkę, przez co jeszcze bardziej jest masywna. Wykonana z bardzo takiego grubego, dosyć <laughs> ciężkiego materiału. Jak widzicie, pod szyją ma taką czarną obramówkę i w brązach i ze wstawkami po boku czarnymi. Tutaj ona wygląda, jak widzicie, ma przez środek przeszycie, odcięcie w talii, które nadaje jej uroku. Podoba mi się to, że ona tutaj jest wcięta, przez co bardzo ładnie wygląda moja sylwetka, która jest dzięki niej podkreślona. Dosyć mocno przylega do mojego ciała, ale mi się to podoba. Wygląda to tak troszeczkę inaczej. Jest ona również długości do kolanka, prosta do dołu. Z drugiej strony widzicie, tutaj jest rozsuwana na zamek. Na końcu ma delikatny, o właśnie tutaj, rozcięcie. I tak się prezentuje w swojej całej okazałości. Kolejną sukienką, którą chciałabym Wam zaprezentować, jest to sukienka zakupiona w Pull & Bear w rozmiarze S. Jak widzicie, tutaj nie posiada żadnych szelek, do góry nic nie ma, jest po prostu odcinana u góry, więc ja pod spód ubieram brązowy, ciemnobrązowy golf i naprawdę bardzo fajnie to wygląda. I na to jest ta oto sukieneczka z takimi dodatkowymi wzorkami przebiegający po całej sukience. Bardzo ładnie przylega, nic tutaj mi nie opada w dół i dzięki temu, że tutaj ma wstawkę, przez co utrzymuje się na moim biuście. Na środku znajduje się ten element taki zimowy, charakterystyczny, <coughs> który bardzo ładnie wygląda. Jest ona w takim kawa z mlekiem, coś takiego odcieniu. No i oczywiście wykonana, ja tutaj doczytam dokładnie? Nie, niestety nie jest napisane. W każdym bądź razie była prana już kilka razy, nic się z nią nie dzieje, jest naprawdę w ten sposób fajnie wyglądający. Ja oczywiście w talii oddzielam ją dodatkowo jeszcze tutaj paskiem, przez co nadaje ją jeszcze uroku. Do dołu jest delikatnie rozkloszowana i na samym dole znajduje się jeszcze taki żywy element, a tutaj takie ptaszki, powiedzmy, w takim miętowym kolorze przebiegają po całej długości i jeszcze tutaj takie bardziej neonowe, żywe kolory na samym dole się znajdują. W tyle prezentuje się podobnie, parararara. I tak w całej okazałości to wygląda. Natomiast kolejna, również bez ramionczek, bez szelek, bez niczego, zakupiona również w Pull & Bear, tylko już powiedzmy bardziej w takiej eleganckiej formie prezentująca się. Ona tutaj ma jeszcze wzmocnienie na biust, który <laughs> delikatnie go powiększa, co w moim przypadku również się <laughs> przyda. Jest ona, jak widzicie, z takiego błyszczącego, szarego koloru. Przez całą długość przebiegają czarne paseczki. Tutaj jest element na pasek, przez co ja oczywiście przez środek dodaję ła, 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 ła. Ten motyw do dołu jest prosta, z delikatnymi tutaj u góry odcinanymi plisami. Znajdują się dwie kieszonki. Jest ona wyżej niż kolanko, taka mini, mini. W tyle zapinana na zameczek. Przepraszam, że trochę pomięta, ale na szybko zabrana i w ten sposób również się prezentuje. Kolejna propozycja sukienki jest to sukienka zakupiona w House'ie w rozmiarze S. Pamiętam, że zapłaciłam za nią 45 zł. Ona była przeceniona, więc myślę, że warto, ponieważ jest bardzo wygodna i bardzo fajnie się ją nosi. Jak widzicie, jest w ciemnym, szarym kolorze, gdzie pod spodem przeważnie ja również będę ubierała jakiś czarny golf.
Na szeleczkach. Tutaj z takim militarnym <laughs> wzorem, z militarnym elementem, czyli dwa rzędy guziczków w srebrnym kolorze i jak widzicie, jest ona odcinana pod pasem, do dołu lekko rozkloszowana i na koniec zamyka ją takie przeszycie, które jakby zbierało na końcu obramówka, która zbiera, nadając jej taki właśnie bombkowy kształt. Plecy i tył prezentuje się w ten sposób, delikatnie tutaj wycięta i do dołu w bombkowym kształcie. Jest bardzo wygodna, bardzo fajnie wygląda i super się ją nosi, więc myślę, że za tę cenę warto było ją kupić do pracy, do wyjścia na uczelnię, gdziekolwiek, nawet do sklepu, czy może nawet też na <laughs> imprezę, czemu nie. Myślę, że mogłaby się nadawać tutaj idealnie. I na zakończenie ostatni model sukienki zakupiony w Pull&Bear. Jest to sukienka w takim ciemnobrązowym, wytłaczanym kolorze, która jest na ramionczkach. Tutaj wzdłuż przebiegają plisy. Po odcięciu one delikatnie rozszerzają się do dołu. Do dołu właśnie jest delikatnie rozkloszowana. Tu znajduje się dodatkowo taki właśnie rzemyczkowy paseczek z dyndającymi brzim, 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 do zabawy chyba przygotowanymi elementami. W tyle klasyczna, delikatnie rozkloszowana. Jest ona za kolanko, więc bardzo fajnie się prezentuje. No i na dzisiaj to już tyle. Wszystkie moje propozycje sukienkowe na zimę 2013-14. Także ja serdecznie Was pozdrawiam. No i do zobaczenia do następnego. Pa, pa!